No i proszę, 40 oglądań na YouTubie i MySpace'ie. Tylko na pudelku nie udało mi się założyć konta, żeby siebie dodać. A jakie komentarze, misiu! Jestem gwiazdą! Zobacz!
100 punktów za pstre guziczki, 10 na 10, super. O, to pani Basia tutaj na tym zdjęciu z tego filmu o dziwnej klatce.
Patrz! Misia to prawdziwa gwiazda. To o mnie, to o mnie!
No i śpiewasz jak mandaryna i Piotr Kupicha.
No wiadomo, bo tekst do pioseneczki napisał mój wujek. No on miał pisać dla Fila. Niech teraz Piotr Kupicha żałuje, on na pewno nie ma takich ślicznych komentarzy. O, ktoś pisze, że nie chciałby być naszymi sąsiadami.
No ja chyba też bym nie chciał. Ty, a my w ogóle mamy sąsiadów?
Nie wiem. Jak dla mnie bomba. Misiu, będę sławna.
Ale ja tu przecież robię cały akompaniament i też pojawiam się w teledysku, a o mnie ani jednego komentarza.
Ktoś napisał au. To pewnie, że ty to śpiewasz na początku i na końcu.
Nie, no myślałem o czymś bardziej opisowym.
Jest o tobie, o, tutaj. Oj, misiu, bo ty może i masz śliczny sweterek, ale nie umiesz się wylansować.